Od wrześniowej powodzi jeden z domów w miejscowości Wilkanów w gminie Bystrzyca Kłodzka stoi nad wyrwą. Woda podczas powodzi wymyła brzeg i do tej pory w tym miejscu Wody Polskie nie zabezpieczyły należycie fundamentu budynku mieszkalnego, przez co ściany domu zaczynają pękać, a mieszkańcy nie wiedzą już, do kogo jeszcze mają się zwrócić o pomoc.
Po powodzi we wrześniu, jak Państwo wiecie, mój dom stoi dosłownie nad przepaścią, można powiedzieć. Brzeg rzeki Wilczki, jak widać, będzie na tych zdjęciach. Brzegiem rzeki jest mój, no, moja ściana mojego domu. Więc <clears throat> panicznie się boimy mieszkać w, tej, w tym momencie. Wiele próśb wysyłałam do Wód Polskich, do Urzędu Wojewódzkiego. Niektóre instytucje zareagowały, no ale Wody Polskie wykonały pracę, <clears throat> tak jak widać, czysto kosmetyczne. To nie jest po prostu zabezpieczenie fundamentu.
Zaraz po powodzi takim spontonem puściliśmy ciężki sprzęt do rzeki, zabezpieczyliśmy dość mocno te wszystkie nabrzeża rzeczne, które by zagrażały posesjom w ramach gminy. I udało nam się to zrobić na odcinku, myślę, około pięciu do sześciu kilometrów, takim prostym sumptem, dużą koparką wzmocniliśmy po prostu nabrzeże.
Przypomnę tutaj, że my zapłaciliśmy za to pieniądze jako gmina. Całe szczęście, że mogliśmy odzyskać te pieniądze z dotacji, którą otrzymaliśmy od wojewody. Natomiast nie ukrywam, że gmina chętnie zajęłaby się tym tematem, ale w przypadku, kiedy otrzymalibyśmy na ten cel pieniądze i podejrzewam, że byłoby ta, byłyby te prace o wiele szybciej wykonane niż to w tej chwili robią Wody Polskie. Z tego też względu, że my mamy tutaj też firmy rodzime, które na pewno zajęłyby się tą sprawą. Przypomnę, że to właśnie te firmy wykonywały udrożnienie rzek po powodzi. Natomiast dziwi mnie jedna rzecz, bo koresponduję tutaj i z, z wodami również też polskimi. Dziwi mnie to, że um, zasłaniają się sytuacją zimową, natomiast Budimex, który wygrał przetarg dla udrażniania Nysy Kłodzkiej, jej regulację, cały czas wykonuje te prace podczas zimy. Czyli widać, że jednak można, można i Budimexowi zima nie przeszkadza.
siedemnastego już października pisałem do Wód Polskich w sprawie zabezpieczenia tych niebezpiecznych miejsc. Tych miejsc jest kilka w Wilkanowie, to nie jest tylko tutaj, tych miejsc jest dużo więcej. Także pisałem, odpowiedź dostałem na początku stycznia, taką dość wymijającą, że prace ze względu na zimę być może będą uwzględnione dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tutaj jest teren, jak wiemy, nieobliczalny, pogoda jest nieobliczalna, w ka-, przy każdym większych opadach no, grozi to tym, że te brzegi zostaną dalej podmyte i grozi zawaleniem tych posesji.
Ta sytuacja, która jest w Wilkanowie, nie jest odosobniona, bo chociażby na rzece, na rzece Wilczka jest kilka takich e, miejsc, które, w których są wyrwy, które podmywają e, budynki.
I to nie jest też sprawa odosobniona, jeśli chodzi o sam Wilkanów, bo pamiętajmy, że w trzynastu miejscowościach mieliśmy powódź na terenie gminy Bystrzyca Kłodzka, między innymi też i w Starym Waliszowie taka jest sytuacja, w Gorzanowie. Także tych miejsc mamy kilkanaście na terenie naszej gminy.
Ja niestety mam takie wrażenie, że tutaj się nic nie dzieje od tego czasu. Tyle myśmy, ja monitorowałem już kilka razy, również pisemnie, pisałem do tych wnioski, dzwoniłem. Oczywiście nikt nie odpowiada na te moje prośby, ale to nie jest teraźniejsza sytuacja. Ja piszę o regulacji rzeki od piętnastu lat i tutaj nikt nie przyszedł, ani jednego krzaka, ani drzewa nie ściął. Także to nie jest temat, który jest teraz. Teraz jest palący, ale on się wiąże z tym, że to przez piętnaście lat zaniedbań nic się po prostu tu nie zrobiło w tym temacie.
Ze względu na skalę zniszczeń i ich ilość na terenie ziemi kłodzkiej, Wody Polskie twierdzą, że nie zdążą wykonać wielu zadań, a biorąc pod uwagę sezon zimowy, prace muszą jeszcze poczekać, pomimo że sytuacja wymaga szybkiej interwencji. Zadanie umieścili w planie robót na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, nie podając konkretnej daty.